Bardzo Was proszę o subskrypcję mojego kanału. Brakuje tylko sto osiemdziesiąt subskrypcji, bym mógł wejść na wyższy poziom. Możecie też wesprzeć na Patronite. Dziękuję. Słuchajcie, to jest krótki i może mało interesujący film w dobie wojny, która się toczy, ale musiałem Wam przekazać to, jak nieprzyjemna i groźna zdarzyła mi się przygoda. Obejrzyjcie.
Bike?
A?
E-bike? No car?
Oliwia pierwszy raz jedzie e-bike'iem. E-bike, tak?
E-bike.
E-bike, e-bike.
E-bike.
Elektryczny trajcykiel. Fajnie Oliwka się jedzie, co? Mm-hmm.
Jedynka.
Już. Teraz z Oliwią naśladujemy, jak żyją bezdomni tutaj. W stolicy Filipin. Siedzą pod takimi, o, jak ja teraz z Oliwią, tylko mają dach nad sobą i tutaj śpią. Ja pokazuję, jak to wygląda na Filipinach. Jedziemy jeepneyem teraz. A. Zobacz. Jedziemy jeepneyem.
Kurczę, ale pech. Szliśmy ulicą, chcieliśmy przejść do centrum handlowego. Ja szedłem w klapkach i potknąłem się na nierównym chodniku i się wywaliłem razem z córką. Córkę niosłem przed sobą, chciałem uratować córkę, żeby jej nie potłuc i obiłem sobie kolana. O. I łokcie. Ale córka trochę uderzyła się głową o chodnik z tyłu, ale niewiele co prawda, ale Minet poszła do lekarza, żeby ją zbadać. Ale kurde pech. No i siedzę tutaj teraz w centrum handlowym. Minet poszła z Oliwią do doktora, a doktor mi opatrzył rany. O. Mi się nic nie stało, tylko poobcierałem kolana. Oliwii generalnie też nic, tylko głowę sobie trochę z tyłu stukła, ale Minet panikuje. Ja tam bym wcale do lekarza nie chodził, ale uparła się, że, że musimy przyjść, żeby mi zdezynfekować to otarcie. No ale cóż. Po tym całym incydencie przyszliśmy do centrum handlowego kupić Oliwie, Oliwii spodenki, bo się ubrudziły, i zrobić jakieś zakupy drobne. Ale cóż, taki pech dzisiaj nas prześladował. Miałem nagrać film o czymś innym, a wyszło o czymś innym. Ale po tym na drugi temat nagram następnym razem. Oliwka teraz jeździ w wózku sklepowym. <laughs> Będzie bardziej bezpieczna niż na moich rękach. Ale całe szczęście, że Oliwkę uratowałem. Potłukłem siebie, ale Oliwkę uratowałem. Wracamy ponownie jeepneyem. Moje potłuczone kolano. No.
Hawak ng balikat.
Oliwia.
Oo, oh, lagi. To bastata. Ah. Ah.
No tak.
<laughs> Olivia jeepney? Hmm? Olivia no money?
No Rano.